Dzień dobry, tutaj Jakub Pogorzelski, nagranie do sprawozdania z aliasingu. Co do pierwszego z wątków, to zniekształcenie, które widzimy na obrazie, to klasyczny przykład aliasingu. To zjawisko występuje wtedy, gdy próbkujemy sygnał, w tym przypadku obraz ruchomego śmigła i zbyt rzadko. Efekt: obraz zaczyna oszukiwać nasze oczy. Śmigło może wyglądać, jakby obracało się w przeciwną stronę, zwalniało, nawet zatrzymywało się, mimo że w rzeczywistości porusza się płynnie. To nie magia, to matematyka i fizyka, działanie sensora. Wniosek drugi. Główna przyczyna aliasingu to zbyt wolny odczyt sensora w stosunku do szybkości zmian w scenie. Jeśli śmigło obraca się szybko, a sensor rejestruje tylko kilka linii obrazu naraz, to nie nadąża za ruchem. To tak, jakbyśmy próbowali, próbowali robić zdjęcie wyścigowego samochodu aparatem z długim czasem naświetlania. Obraz będzie rozmazany lub zniekształcony. W naszym przypadku zamiast rozmycia pojawia się złudzenie zmiany kierunku obrotu. Wniosek trzeci. Żeby ograniczyć aliasing, mamy dwa główne rozwiązania. Pierwsze to zwiększenie częstotliwości odczytu sensora, czyli rejestrowanie większej liczby linii w krótszym czasie. Drugie to zastosowanie filtru antyalias-, antyaliasingowego, który wygładza obraz i usuwa z niego wysokie częstotliwości, czyli te szybkie zmiany, które powodują zniekształcenie. Oba podejścia mają na celu jedno – sprawić, by obraz był bardziej zgodny z rzeczywistością. Wniosek numer cztery. Zjawisko aliasingu pokazuje, jak ważne jest dopasowanie częstotliwości próbkowania do dynamiki sceny. To właśnie <clears throat> o tym mówi kryterium Nyquista. Zasada, która mówi, że żeby wiernie od-, odtworzyć sygnał, musimy próbkować go co najmniej dwa razy szybciej niż jego najwyższą częstotliwość. Jeżeli tego nie zrobimy, pojawi się zniekształcenie, które, zniekształcenia, które mogą całkowicie zmienić odbiór obrazu. W przypadku śmigła to może być różnica między ruchem zgodnym z fizyką a iluzją optyczną. Jako że nie mogłem do sprawozdania zawrzeć gifów z obracającymi się skrzydłami, obracają się one tutaj po prawej stronie ekranu. Do widzenia Państwu.